Witam, pozdrawiam serdecznie, Daszbur. Przemierzamy sobie las w śniegu. Uroki lasu. O, tu gałązka, chylę się. Proszę spojrzeć, jak przepięknie, malowniczo to wygląda. Coś fantastycznego. Buty Bundeswehr 2005. Alone in the forest. Tu sobie przejdę jeszcze kawałek. No tu trochę mniej śniegu. Proszę bardzo. Dziękuję ślicznie wszystkim tym, którzy to oglądają. Mają siłę mnie słuchać, oglądać. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Daszbur. Pozdrawiam naszych towarzyszy. Udanych i bezpiecznych wędrówek. Pozdrawiam.